Siemano, z tej strony Fisiel, a dzisiaj mam dla was dość tajemniczy i lekko straszny film. Mianowicie przygotowałem dla was listę pięciu filmów, których nie da się racjonalnie wytłumaczyć. Zatem miłego oglądania. Tajemnicze zniknięcie. Rozpoczynamy od dość starego filmu. Wyobraźcie sobie, że oglądacie pomeczowy wywiad z jakimś piłkarzem czy innym sportowcem i nagle widoczna w tle osoba po prostu znika. Tak właśnie było podczas pewnego wywiadu ze sportowcem. Właśnie wtedy podczas wywiadu na żywo widoczna w tle kobieta tajemniczo zniknęła. Sam nie wiem, co o tym sądzić, a wy wyraźcie swoje zdanie w komentarzu. Taksi. Kolejne zjawisko miało miejsce w Japonii. Pewien mężczyzna zamówił sobie taksówkę pod hotel i kiedy ta przyjechała, po prostu do niej wsiadł i odjechał. To jednak, co zarejestrowała umieszczona nieopodal kamera, jest przerażające, bowiem za mężczyzną widoczna była dziwna żeńska postać. Szpital. Następne nagranie pochodzi z jednego ze szpitali w Hondurasie. Mężczyzna, który tam przebywał, nagrał jakiegoś ducha czy też inną dziwną postać. Kuchnia. Możliwe, że to nagranie już kiedyś widzieliście. Przedstawia ono kuchnię, w której zaczynają się dziać strasznie dziwne rzeczy. Szafki same się otwierają, wszędzie latają różne przedmioty. Co jak co, ale aż tak nagrania nie da się sfałszować. Takie przynajmniej jest moje zdanie.
Obrzędy. Pierwsze miejsce to coś naprawdę dziwnego. Tajemniczość potęguje fakt, że nagranie zostało zrobione w nocy i w dość strasznym miejscu. Na filmie widzimy grupkę osób ubranych na czarno, do których dołącza kolejno kobieta. Po ruchach i zachowaniu postaci można wnioskować, iż było to swego rodzaju satanistyczne składanie ofiary. Dzięki za obejrzenie, jeśli się spodobało, to zostaw łapkę w górę, komentarz oraz suba. Widzimy się już niedługo, miłego dnia i cześć!